Siemanko, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę Hardcore S S F, Blood Mage, level dwa osiem. Zobaczmy, co tam u niej. Siemanko Adam, witam serdecznie. Jak na początek przygotowałem parę takich rzeczy, które tutaj pokażę, a więc tak. Na off-streamie udało mi się nową sceptrę znaleźć. To jest stara, miała jeden plus jeden i sto trzydzieści spirytu, ta ma sto czterdzieści trzy i plus dwa. Różdżka ta sama. Tutaj pierścionek założyliśmy, ten z lightem. No i rękawiczki to były ostatnio, buty ostatnio. Możemy sobie założyć drugiego harma, więc zakładamy na fire, bo na fire mamy najniższe resy. Musimy popracować, bo Janamara też strzela tymi y, ogniami na koniec walki. No i co? Mm, to, pierścionek zmieniony i tak. Dostaliśmy nowe gemy i możemy tak, do, podbić Essence Draina. I Chaos będzie naszym głównym zabijaczem tego Janamary, więc w tym momencie chcemy tutaj zrobić duży D P S. I dodamy Withering Presence, czyli jak będę stał, to nakłada się Wither przeciwnikowi. Potrzebuję tutaj trzydzieści spirytu, więc po prostu yy, wycofam szkieletów dwóch, tak? I spróbuję tutaj dołożyć Vitality od razu. Nie wiem, czy ten Coalescence mi się znowu nie będzie wyłączać, ale tak będziemy teraz próbować grać. Mamy sześć szkieletów i Withering Presence Vitality. Może się jeszcze uda tutaj włożyć Clarity. Na razie tylko sprawdzam, czy po prostu to działa. Aha, idziemy na Tytana. Tutaj. To mamy zrobione. Na razie te minionki muszę potestować, bo ten chaos jest super skuteczny i po prostu mnie kieruje. A jak mnie kieruje, to niech kieruje dalej, nie? No to cisnąłeś od razu, elegancko. Dobra, mamy tego Tytana.
One still lives. For now.
Kurczę, ta, ten, ten Bone Storm w ogóle z tej strony nie trafia tutaj. Yy, musiałbym wyjść na środek areny, żeby go...
Farewell.
Dobra, Tytana udało się rozwalić, ale widać, że ten damage trochę kuleje.
How can I?
Muszę się tutaj skupić na chaosie.
It'll take my fingers. So,
Ale, ale ten Stafior się tutaj wylosował. Holy shit. pięćdziesiąt jeden do spell physical. Kurczę, to jest do tego Entangle też dobre, nie? To by było do tego Entangle dobre.
It is time.
Dobra, trzeba pojechać, zadąć rogiem.
this whole operation would be more efficient if they were dead.
No. No właśnie dałem, no.
Access to sacred.
Tylko muszę pamiętać, żeby ten, jak rzucam tego Sigila, to żeby się szybko wrócić do tego, do, do szkieletków. No tak zrobiłem właśnie. Zaraz to sobie wypróbujemy. I teraz możemy tutaj przy, przyjechać do pałacu już. Daszar, Deszar. No i dobra.
So this is how they bury their dead. It's rather...
Podlewelujmy trochę przed tym, przed Janamarą.
Uuu, Jin Baria. Hmm. I teraz tak. Jeżeli gra, powinienem grać na chaos, bo jest najszybszy i dobry. Na Blood Mage'u na przykład, albo na Liczce pewnie, na Liczce. To powinienem wywalić te miniony tak naprawdę i się ustawić na chaos. Aha, na górze będzie ten boss, taki kościsty, wielki.
The Faradin. They are still here.
No jakiś tam gościu ustanowił rekord świata w przejściu kampanii, nie? Tym właśnie Shieldwallem. Mm, dwa pięćdziesiąt... Niecałe, no dwa pięćdziesiąt pięć chyba. Dwie godziny i pięćdziesiąt pięć minut i tego. I Tawakaja zabił. Anerch to jeden. To też jeden. Contagion jeden. S S Drain jeden. Bone Storm jeden. Mm. O, Entangle mógłbym z dwójki walić. Tak. Entangle z dwójki, a wszystkie inne czary z jedynki. Dobra, coś takiego. Nie no, dobrze to wszystko funkcjonuje. Uuu. Kurde, on na mnie skoka, a ja mu Bone Stormem w twarz. Dobra, jest boss. Hmm. No, takie coś sobie wezmę na ten, na tą walkę. Zawsze mi coś tam będzie wracało.
You are relentless, but that makes you predictable. The time of the Faradin is now.
Get back in your hole.
Kurde, ale ten Bone Storm zużywa dużo tego. Dużo życia.
Muszę uciekać. Dobra, mamy go. Siedzi, moi drodzy.
I'll bring you back to serve you. Too much clutter.
Too much klata. Aha, możemy jeszcze się wzmocnić. No bo po co mi to jak... No, jak zginę, to co mi to da? Trzeba to coś tutaj dodać. I tak pewnie lepszej różdżki już nie znajdę. Tak samo trzeba zegzaltować zbroję. No, ze strzału nie ma, ale zrobimy unveiling różdżki. No, całkiem, całkiem, moi drodzy. Całkiem, całkiem. No ten właśnie, taki jak tutaj dawali właśnie ten yy, hideout wtedy, taki jadący po pustyni.
No, you are very brave.
What the hell? Co to było? Spróbujmy małą waleczkę spróbować.
You again. The fool under the hooded one's sway. Do you even know what he is? No matter. You'll find my king far more capable than Count Geonor. My king, take the power you were promised. Put an end to this nuisance.
Gdzie ona jest? Dobra, tu. A! No kończ tą pierwszą fazę już. Dobra, udało się. Idziemy na drugą fazę. Kurde, trafił mnie tym slamem, no. Kurde, strasznie wolno mu spada deps. O Jezu.
A i dobra, wy, wyjdę stąd chyba. Czuję, że mogę paść. Już nie mam miksturek życia. Dobra, zrezygnuję tym razem yy, i podbiję level i zmienię, żeby szybciej go, szybciej go likwidował chaos. Dobra, mamy to. Cofniemy się do miasta, szybko wbijemy ten mm, drzewko inaczej. Kurde, z tym drzewkiem to chwilę trzeba będzie popatrzeć. Ale dobra. O ja, już nie ma tego. Nie, jest portal, dobra. Udet.
Time to plans.
Refunduj. A więc tak, zabierzemy wszystko to. Mhm. Dobra. Tak, moi drodzy, to teraz będzie wyglądać. Zobaczymy, na ile mi to się zwiększy ten damage. Ej, jeszcze mam trzy punkty? Holy moly. Co mogę wziąć? Hmm. Nie no, jeszcze więcej damage'u. Dobra, niech tak będzie. No zobaczymy, jak to pójdzie.
Easy enough.
Kurde, samymi włóczniami mnie wykańcza, no. Każdą trafia. No, to tak nie działa, jak chciałem.
Eee. No tak jakby było jeszcze gorzej niż wtedy, ale nie, ja po prostu słabiej gram.
We're running out of time.
Dobra, druga faza. Nie mam w ogóle miksturek, nie? Słabo, słabo to wyszło. Kurde, dostałem tym slamem. Kurde, zapominam pewnych rzeczy robić. Grubo jest, powiem wam, grubo. Kurde, nie mam miksturek, no. To jest problem. Oho. A, dobra, wychodzę jeszcze raz. Nie no, nie mam psychy dzisiaj do tego, żeby to zrobić chyba. Grubo. Tutaj ten. Considering casting. Dobra, tego zrobimy i zobaczymy. Tylko muszę dodać jednego.
Inta. A może to zamienię po prostu z tym. Consider casting. trzysta trzydzieści dziewięć masz ten. Essence Drain. Dobra.
You were. We're running out of time.
Dobra, zaczyna ten chaos lepiej już funkcjonować. Potek mi zostało więcej. Kurde, trafił mnie tym slamem, no. Ej, dałem się to prosto slamem trafić. No i znowu dałem się trafić slamem, no.
No nie, no, będę musiał uciec przez, przez tego slama, no. Nie, uciekam. Pierdzielę to. Następnym razem go zabijamy. Lepiej tak niż tak. <laughs> Dobra, moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Już kurczę, wyłączyłem grę. No, trzy razy próbowałem i myślę, że następnym razem dofarmię i się uda. Jeszcze jeden level wbiję, gdzieś tam dołożę czegoś i trochę F R S-a, trochę tego i go zabiję. Na następnym streamku zobaczymy, kiedy będzie, a na ten moment się żegnam. Siemano!